Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus witam Was kochani, dzisiaj słów kilka, którymi się modliłem a mianowicie nie do uniesienia. Ta Ewangelia zawsze jest dla mnie, słuchajcie, potężnym wyzwaniem i potężnym też wyrzutem sumienia, bo wiele razy chociażby wkładałem różne ciężary na tych, którym głosiłem Ewangelię, choćby. Mówiąc o modlitwie, jałmużnie czy podjęciu postu, a sam później z wielkim trudem starałem się to czynić, i wiele razy mi to nie wychodziło. Co więcej, czasami się nawet usprawiedliwiałem i nie podejmowałem owej jałmużny na miarę taką, jaką powinienem, modlitwy na miarę, na miarę taką, jaką powinienem. No i oczywiście. Również, post, jeśli chodzi o post, na miarę taką, jaką mógłbym ten post podjąć. Więc ta Ewangelia zawsze będzie dla mnie jakimś takim, tak, będzie takim ciosem. Za każdym razem, kiedy ją czytam, dochodzę do wniosku, że jeszcze daleka droga, aby, aby te słowa Jezusa jakoś w swoim życiu wypełnić. Ostatnimi dniami też bardzo mocno mnie porusza choćby to, słuchajcie, że wiele mówimy w kościele o miłości, o miłości do Pana Boga, o Jałmużnie z racji wielkiego postu itd. itd. A wielkim wstydem okrywamy się jako chrześcijanie i jako kościół, także choćby i limitując czy wydłużając procedury w przyjęciu uchodźców. Usprawiedliwiając się, że nie mamy miejsca w naszych klasztorach, już czy plebaniach, a zawstydzają nas zwykłe rodziny, które do małych mieszkań czy domów potrafią przyjąć po trzy mamy z dziećmi. Sam znam wiele takich rodzin, które naprawdę na małym metrażu przyjmują kilka mam z dziećmi do swojego domu. A patrzę na te nasze wielkie klasztory, które pobudowane jeszcze lata temu, a często świecące pustkami dzisiaj, czy seminaria, czy domy rekolekcyjne, w których, no właśnie, odstępujemy jakieś minimum. Mówiłem o tym wczoraj, mówię o tym dzisiaj, bo nie może mi to gdzieś, słuchajcie, jakoś z serca i z głowy zejść, a ta Ewangelia dzisiejsza. No, mówi wprost o tym, jakby egzaminuje nas z tego, na ile to, co mówimy, rzeczywiście wcielamy w życie. Niech ten wielki post pokruszy nasze serca na kawałki. Niech nas szerzej błogosławi Bóg, Mogący: Ojciec i Syni, Duch Święty, Amen. Zostańcie z Bogiem i do zobaczenia, do usłyszenia jutro. I po skryptum jeszcze, słuchajcie, wczoraj mieliśmy kolejny odcinek Wielkopostnych Rekolekcji, 14 przystanków. Zapraszam was serdecznie, jeśli nie widzieliście, wejdźcie na Profet.apel i odtwórzcie.